Siemano, witajcie, z tej strony Kacper, hodowca królików, a w dzisiejszym odcinku <clears throat> już zaraz wam pokażę. Na razie tutaj podawałem króliczkom, tę samiczkę sobie tu przerzuciłem. Tę parkę dałem tu, a tu dałem te dwa samce. Tu jest ten samiec, tak było, bo tu po prostu mi będzie lepiej sobie sprawdzać gniazdo niż tu tak naprawdę do tej nory. Ta klatka to jest gówno po prostu, to jest masakra ta klatka. Nie, oczywiście do tego, co stoi tu. No, jeszcze niedokończone. Ma to chyba 1,85 m. Dzisiaj właśnie do tego sobie przejdziemy. Ogólnie to się jeszcze pokrzyżowało, widzicie jak, pewnie widzicie, jak to jest po ukosie. Jest to w cholerę po ukosie tak naprawdę. To też idzie wszystko po ukosie, ale no bo wszystko się tam pokrzyżowało, ale położymy to zaraz na ziemi. Właśnie oto w tamtym miejscu. I ja sobie przyniosę resztę łat z budowy. I po prostu docinamy. Dzisiaj chciałbym zrobić całą konstrukcję, ale ten stelaż drugi to jest no na tył czy na przód. No to niech będzie, że to jest na tył, na przód musimy sobie zrobić. I chciałbym ogólnie <clears throat> powkręcać właśnie te łączniki tutaj, żeby, wiecie, tam dokręcić drugą ścianę. Tylko nie wiem, czy mi się to uda, bo jeszcze muszę iść uczyć się na kartkóweczkę. W sumie to dwie na jutro. Mam z fizyki i z polskiego, ogólnie dlatego, że tak długo nie chodziłem, no i sobie oczywiście muszę radzić. No, radzić. No muszę napisać po prostu. Patrzcie, patrzcie, jak skaka. Patrzcie. Dobra. Więc ja sobie to tam biorę, idę po łaty, docinamy, kroimy, <laughs> przykręcamy, no i takie plany na dzisiejszy odcineczek, więc zaraz się widzimy, jak to będzie tam. To jednak położyłem tutaj, a nie tam, bo po prostu stwierdziłem potem, jakbym to pozłączał, to potem tego już nie doniesę, no bo taka prawda, no bo to jest, kurde, to dojdzie jeszcze te, no cały stelaż i sam tego nie uniesę, to było, to jeszcze, no, ale raczej bym nie uniósł sam jeszcze tego drugiego, bo jest bardzo grube są te łaty. Nie wiem, no z piątkę to chyba ma. No niektóre, ta będzie miała 7, ta z 8, 9, no grube są. Dobra, zaczynajmy, bo dzisiaj nic nie zrobię. Raz, dwa, Trzecia. Czwarta. No i ogólnie zrobiliśmy sobie całe <clears throat> te pionowe. Teraz lecimy sobie z tymi poziomymi. Też cztery. I skręcamy sobie. <clears throat> Jedna ściana już będzie gotowa. Chyba nie wyrobię się z tymi łączeniami, z tymi tutaj, z tymi kątnikami, żeby to obydwa tak by się złapać. Chyba się z tym dzisiaj nie wyrobię, bo jeszcze muszę trochę w domu posprzątać. No i ciężko z czasem, no bo jeszcze kartkówki to tamto. <clears throat> Wymiary to będzie taki, dowiecie się w ostatnim filmie ogólnie z budowy albo już taka prezentacja klatki będzie i jak pierwsze sztuki tam powsadzamy do tej klatki i wtedy dostaniecie takie wymiary, ale pewnie teraz mniej więcej wiecie, jak to wszystko nam wyjdzie, ale teraz niby coś widać, ale nie widać tak naprawdę. Więc jeszcze się, bo widzicie, tu jest szersza klatka, ona taka nie zostanie, bo coś sobie tu dołączymy. Te już zostaną takie jak są, więc wszystko zobaczycie w następnych odcineczkach. A teraz lecę po kolejną łatę. W sumie to dwie od razu sobie przyniesę, żeby tak samo mi tu i tu wszystko postarczyło ładnie. No i dobra, bo tutaj dużo też mówię, a roboty w ciągu pół godziny to ogarnąłem te cztery deseczki. No oczywiście musiałem iść przynieść, no to ze 4 minuty mnie nie było. No i cięcie, wszystko. Jeszcze jedną, nie wiem, jak ja sobie to wymierzyłem, ale tą wymierzyłem na 188, a miało być 185. Nie wiem, jak to zrobiłem, ale no dobra. Jeszcze sobie zobaczymy, co króliczki robią. Szamają sobie ładnie. Ta samica ma 3 dni do wykotu. Zależy, jak kto liczy, no bo jest końcówka środy, no to jeszcze czwartek, piątek, no jakby 2 dni, no ale sobota jeszcze, no nie wiadomo, kiedy się wykoci, bo może być tak, że się wykoci w piątek, a gniazda, jak widzicie, nie robi, a będzie robić pewnie w ten sam dzień, co będzie miała się kocić, jak ostatnio, no i tyle. No. Dobra, ja sobie zapierniczam po tamte łaty i ogólnie ogarniamy se to, tniemy, przykręcamy i mamy już te ścianki gotowe. Raz, dwa, Trzecia. No i czwarta już jest gotowa. I znowu to, jedną, czyli tą, musiałem dwa razy sobie docinać. Ja nie wiem, jak ja to mierzę, czy bo nie wiem, jak mi to wychodzi, ale muszę się zawsze widać pomylić z tymi łatami. No ale no cóż. Mamy gotowe. Jeszcze sobie muszę to ładnie poustawiać, żeby nam to równo wyszło. Idę po wkrętarkę, po wkręty i wkręcamy. Trochę wam nagram, jak wkręcam. Tam ze trzy może wkręty. No po prostu, no, żebyście mieli coś nagrane. Łaty to wam zaraz wam pomierzę, jak już to skręcę, to wam pomierzę, jaka grubość łat, bo mieszane są. Są grubsze, są cięższe, ale tak myślę, że powyżej piątki nam się ta taka jest wąska. No, gdzieś koło piątki mają najmniejsze. Największe to będą mieć koło dychy. Tutaj mam trochę mniejsze, ale te to kurde były byczek, bo tamta była największa. Albo tamta? Ta tutaj albo ta tutaj, ale już nie jestem pewien. Ogólnie już jeszcze wam tu pokażę, jak wkręcam. Pokażę wam, jak to wygląda, miniaturkę sobie zrobię i klatki pozamykam i idę do domu, bo mamy godzinę 17:22 i po prostu, że mam nadzieję, że no do 18 myślę, że tak pies bawi się folią. Poskręcam sobie to tak do 18 myślę i wiecie, sobie tu przeniosę sobie tu tak, żeby o 18 być w domu i w końcu sobie wziąć za tę lekcję, trochę tam coś posprzątać w domu. No i w sumie to tyle w dzisiejszym dniu roboty by było. Myślę, że z 3 tygodnie to zejdzie mi robota tej klatki, bo ja tak, sobota mi teraz odchodzi, cały dzień w polu będę. No jak nie będzie deszczu, ale jak będzie deszcz, no to kurde, klatki też nie będę robił, więc wiecie. Ale mówią pogodę, no to w sobotę już odejdzie i tak naprawdę za tydzień, nie, to jeszcze chyba będzie za 2 tygodnie 7, no to będę miał, nie pójdę do szkoły, bo mam wyjazd, no i prawie z samego rana, no to tam jak przed 12 sobie wrócę do domu, biorę się do 20 non stop i oczywiście filmik się nagra i podciągniemy sobie dużo.
No i w sumie tyle. Najwyżej jak jeszcze sobie to skręcę, tam sobie to położę, to jeszcze sobie coś pogadamy, bo no wiadomo, ostatni film był w poniedziałek, miał być w niedzielę, ale pojechałem jeszcze do rodziny i po prostu już nie miałem czasu, żeby go montować, ani nic i w poniedziałek sobie go zmontowałem na spokojnie. No to dobra, ja sobie to ładnie poustawiam, idę sobie po wkrętarkę i lecimy. No i ja sobie to porównałem, no do milimetra nie jest, bo ja te łaty też nie są do milimetra powycinane, bo ja po prostu, jeśli, no z moim wiekiem, no to mi się widzi, że i tak w miarę umiem, no nie jest do milimetra, więc tu wyszło nam, widzicie, tu jest taki ząbek wyszedł, tu ząbka nie ma, tu taki ząbek wyszedł, taki, tu znowu ząbka nie ma. Mi się wydaje, że i tak jest dobrze, ale no mogłoby też być lepiej, no ale przecież cuda się też, cudownego się nie zrobi, idealnego, ale też to się po prostu postawi się tam i będzie sobie stało do wiosny, a potem przewieziemy sobie to do nowego domu, no i tak naprawdę no tyle. Ja idę po wkrętarkę i po wkręty. No i lecimy sobie z wkrętami. Teraz ogólnie ten. I ostatni mamy tutaj. No i gotowe. No i mamy poskręcane tutaj ładnie. Ogólnie przydałby mi się statyw, ale na dzisiejszy dzień, na środę, mamy taki etap budowy. No oczywiście to nie skręcałem, nie przykręcałem to do tego, bo to jest przód. Tutaj się da takie też łaty i jedną do drugiej poprzyczepiamy. Tylko nie wiem jeszcze, jak to zrobię, czy tylko od góry, czy od dołu, czy jakoś. Właśnie jeszcze nie wiem, jak to zrobię, żeby to było funkcjonalne. Jeszcze nad tym nie myślałem ogólnie, ale najlepiej było do tego to do tej kręcić tu i tak naprawdę do każdego, ale do każdego to wyszłoby nam do każdego po 4. Trochę by nam wyszło.
To sporo by nam wyszło tak naprawdę. Już mi się tu nie chce liczyć, ale sporo by wyszło na pewno. No więc tak no. Dziękuję wam za obejrzenie tego filmu. Zostaw łapkę w górę, bo naprawdę nasz kanał się bardzo rozwija w mega szybkim tempie. Muszę się poprawić. No i to w sumie tyle. Dzięki, cześć, na razie.